Nagrywasz?
Oczywiście, nagrywa się.
No to co, robimy w końcu ten pomysł, na który liczył cały YouTube.
Jaki?
Nie widziałeś komentarzy? Wszyscy piszą, sprankujcie dredziarza, że lecimy do Stanów Zjednoczonych. U S A, dredziarz, Ameryczka, szka, szka, szka! Wszyscy na to liczą, tak?
To będzie fajny pomysł, ale jak ty chciałbyś to zrobić w ogóle?
Stary, jest jeden mały problem. Jest chyba wiza w Stanach, nie?
Nie, nie ma wizy, co ty, o czym ty gadasz?
Nie ma już wizy?
Nie no, stary, przecież Trump to zniósł. Normalnie może do trzech miesięcy wyjechać bez żadnej wizy.
No to no, ułatwia nam sprawę to w takim razie, to nawet bardzo. Tylko jak mówić dredziarzowi, że mam bilety do Stanów? To by musiała być jakaś mega okazja, bo inaczej on tego nie łyknie. Last minute?
Nie, nie, to będzie słabe.
La, no ale last minute bilety tam też będzie za darmo.
Ty, ty masz dużo znajomych, nie? Powiedz, że jakiś znajomy do ciebie dzwonił, taki bogaty, który na przykład miał jechać, nie wiem, ze znajomymi, ale coś im wypadło i nie mogą wyjechać, na przykład, że dostali kwarantannę.
No mam sporo.
O!
O, to jest dobre, no.
Że mają kwarantannę?
I coś, że po praktycznie za darmo oddaję bilety.
Tak, i, i za darmo oddaję bilety.
No dobra, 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 zróbmy to.
<laughs>
W sensie, wiesz o tym, że to jest jego marzenie.
Stary, on będzie wściekły, ale no cóż, no, film to film.
Ale musimy to zrobić bardzo, bardzo szybko, żeby to było w popłochu, że mamy chwilę, bo zaraz jest odlot, że na przykład o dwudziestej godzinie mamy odlot, pakujemy się.
Wszyscy się pakujemy, lecimy, biegniemy do auta.
No tak, no dobra, to trzeba będzie wdrożyć resztę składów ten, ten prank. No i on nas zabije dzisiaj. Ja wiem o tym, że on nas zabije, no ale cóż, czego się nie robi dla was.
Trzeba będzie uciekać, nie?
Jeżeli jesteś nowy na kanale, taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole, a mi nie pozostaje nic innego, jak poinformować resztę składu i zacząć naszego pranka. Zapraszam do oglądania. Myślisz, że w Stanach też jest tak zimno jak tutaj?
Stary, nie wiem, nigdy nie byłem w Stanach, ale tam podobno jest ciepły klimat.
Minus piętnaście, minus dwadzieścia, ile to jest stopni?
Nie wiem, z minus czterdzieści.
O Jezu, przepraszam was. Słuchajcie, mam pytanko. Czy chcecie mi pomóc dzisiaj?
Czym?
Gdzie jest dredziarz?
Na górze.
I co on tam robi?
Z Nel gadamy.
Zagada, co on może robić?
To dobrze, e, słuchajcie, e, pomożecie mi dzisiaj?
Czym?
Czym?
W sprankowaniu dredziarza.
Że?
Że lecimy do Stanów.
<laughs> On się popłacze.
A co, nie może być prawda, że lecimy, odpoczniemy chociaż sobie?
No właśnie, do jakiegoś Los Angeles, cieplutko, fajnie.
Stary, wiecie ile, wiecie ile kosztują bilety do Stanów? Wiecie ile kosztują bilety do
A
A ja...
Stanów?
wiesz, ile masz pieniędzy na koncie bankowym?
Ale dobra, no tak szczerze, jakbym miał wam wszystkim postawić lot do Stanów, to bym zbankrutował.
To się zgadza.
No może, dobra, nie zbankrutowałbym, nawet bym nie stracił jednej e,
Tylko...
Setnej.
setnej e, mojej kasy, ale i tak nie warto.
<laughs>
Ale ja nie mówię, że masz komuś stawiać, tylko mi.
Aha, a to jaki jest sens?
To to, że ja sobie pojadę, tak? Ty możesz sobie pojechać, kogoś jeszcze zabierzemy. Puszek sobie pojedzie, a oni mogą sobie zostać.
Dobrze, e, pomożecie mi go sprankować?
No, ale on się popłacze na końcu, wiesz o tym, jak się dowie, że to jest prank. On się popłacze.
Dobrze, na razie więcej wam nie mówię, e, po prostu...
A co jest więcej do powiedzenia?
Nic. O, ho, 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 jaszczurka, możemy na słówko? O, jest brudne, stary.
Stary, ale śmierdził cię w pokoju.
Wyrzucisz te włosy.
Będę się mył, bo jest zimno.
A czemu masz tłuste włosy?
Jak jest zimno, stary, jest dwadzieścia trzy stopnie.
Bo chyba u ciebie w pokoju.
No, u mnie w pokoju jest dwadzieścia cztery. E, dobra, w każdym razie e, prankujemy dredziarza, że lecimy do Stanów.
No i co? I lecimy, tak?
Nie, nie lecimy do Stanów.
Prankujemy go.
Prankujemy go, że lecimy do Stanów. Um, udam, że kupujemy bilety, że facet e, sprzedaje nam bilety po okazyjnej cenie, bo nie może polecieć do Stanów ze względu na kowida, że załapał kowida i nie może wraz e, z...
Ależ to z samolotem wiesz, jak się fajnie startuje szybko.
Ale czemu ty nie rozumiesz? Nie lecimy do Stanów.
No ja rozumiem, polecimy tak o, tak?
Nie, prankujemy go, że lecimy do Stanów. Ja nie mam żadnych biletów.
To polećmy do Tokio po prostu.
Jakiego Tokio?
No na drifty, Tokio Drift będzie.
Nie do Stanów, udajemy, że lecimy do Stanów, bo to jest ma marzenie dredziarza.
No to polećmy do Tokio i powiemy, że lecimy do Stanów i będzie prank.
Jeszcze raz. Jeszcze raz, posłuchaj mnie teraz uważnie. Udajemy, że lecimy do Stanów tylko po to, żeby dredziarz myślał, że lecimy do Stanów, żeby go sprankować i zniszczyć jego marzenie. Rozumiesz?
No dobra, no ale to czyli w końcu gdzie lecimy?
Czego ty nie rozumiesz do cholery? Wytłumaczyłem ci, że zostawiamy go na lotnisku, rozumiesz? I wtedy informujemy go, że nie ma żadnych biletów i prank! Prank, it's a fucking prank! Czego ty nie rozumiesz?
No ja rozumiem, bo mówić od razu. Ty mi źle tłumaczysz. A to jedziemy na to lotnisko, tak?
No dobra, wszyscy są poinformowani. Teraz trzeba jakoś inteligentnie to rozegrać, że przeprowadzam rozmowę z jakimś typem, tak? Przeprowadzam rozmowę z typem, który chce mi sprzedać bilety, ale musimy zrobić to tak, żeby dredziarz sam zaproponował mi ten wyjazd, rozumiesz? Żeby on się nakręcił. Ja muszę coś w stylu rozmawiać, ale no wyjazd jest o dwudziestej, e, nie zdążymy, tak, no nie zdążymy się spakować, nie ma opcji.
Nie zdążymy.
E, ja rozumiem, że bardzo tanio te bilety, że tylko
Zajebista okazja, ale niestety nie damy rady, jeśli musimy filmy nagrywać, no nie ma opcji, żebyśmy dzisiaj o dwudziestej zdążyli, no szkoda.
I musimy zrobić tak, żeby dredziarz sam próbował, no rozumiesz, uprosić to, żebyśmy polecieli do tych Stanów, bo inaczej nie uwierzę w to.
Uprosić, uprosić.
Rozumiesz?
On będzie leciał biedny, się pakował, później mu też zepsujesz marzenia.
No dobra, to co?
Aż mi to szkoda.
To co, lecimy? Musimy schować kamerę ee, i co?
No
Z podjebki? Przeprowadzić rozmowę.
i z podjebkiem nagrywamy.
Halo? No jesteśmy tutaj, koło Warszawy, no. Masz, masz covida, tak? No ty miałeś wylot teraz. No do Stanów miałeś lecieć. No i co, nie lecisz? No ale jak to? Nie no stary, a o której masz ten wylot? Nie no, jak mówisz, że jedną trzecią cenę, no to pewnie, żebym wziął, tylko jak masz, mówisz, że o dwudziestej miałeś dzisiaj wylot, no to... To... no nie wyrobilibyśmy się, stary. To jest... trzy i pół godziny. Za trzy i pół godziny musielibyśmy być na lotnisku. Nawet wcześniej. Za dwie i pół godziny musieli być na lotnisku. No nie ma opcji, stary. Ale dzięki, dzięki za propozycję. No rozumiem, że jedna trzecia ceny. No dobra, no to kuruj się, no. Może komuś sprzedasz, nie? Na razie. Czajcie?
Co? O co chodzi?
Jakbym miał bilety na jutro, to byśmy do Stanów lecieli. No dzisiaj mam bilety typek.
To dzisiaj polecimy.
Co?
No co? Kamerzysta.
Za, za, za sześćset złotych sprzedawał bilety do Stanów, typek.
Zniżka.
Nie, w sensie odwołali mu lot, bo COVID ma. Ma koronawirusa i odwołali mu lot.
No to jedziemy.
W sensie on odwołał lot, nie linie odwołały lot, tak?
No tak.
No. No to dlaczego nie może?
No co ty robisz?
I chce nam sprzedać bilety za sześćset złotych.
No to jedziemy.
No ale stary, o dwudziestej godzinie.
Pakujemy się. Ale ja się pakuję, no to bierz samochód i jedziemy.
Za sześćset złotych?
E, albo mam inny pomysł, po prostu rzeczy kupimy na miejscu, ty nam kupisz.
Ale...
Jak, że w Stanach?
No tak.
Ale no, pakuj się. Jedziemy na Ameryczkę. Czemu nie?
No to stary, to muszę to potwierdzić w takim razie, ale na pewno chcecie lecieć?
Ja chcę lecieć na pewno, każdy chce lecieć.
Stary, głupio się pytasz.
Ty chcesz lecieć do, na Amerykę?
No kasyno, chłopie, rzeczy takie.
Ale jest tylko pięć miejsc.
Stary, to...
No to ja, ty...
Ile?
Ja?
A dlaczego ty akurat? Może ktoś inny chce lecieć?
No jak ktoś inny? Oczywiście, że ja, no oczywiście, że jadę.
Ale on jest od początku kanału, jak może nie jechać?
No ale to nie chodzi, no jak doskonale wiesz, że chcę pojechać do Stanów od dłuższego czasu. Nie możemy pojechać teraz? Masz doskonałą okazję, no to ty się nawet nie zastanawiaj, nie zastanawiaj, bierz te bilety i, i jedziemy. Lecimy, tak? O której ten lot?
No przecież, tak.
No o dwudziestej.
O dwudziestej.
No zdążymy!
No jak, słuchaj,
No jak? Jest szesnasta dwadzieścia.
No zdążymy, no pakuj się szybko.
jak będziesz, jak będziesz tak stał, no to na pewno nie zdąży.
Ja się pakuję. Gdzie on jest? On jest w Warszawie?
A kto zapłaci w ogóle?
No tak.
No sześćset złotych możemy zapłacić.
No, no ja, no ja mogę za... Nie no, w sensie ja mogę zapłacić, bo to jest tanie. sześćset złotych chcę za bilety.
Za wszystkie?
Pakuj się.
Nie, za jeden, sześćset złotych.
Jedziemy. Jedziemy, no ja jadę, no ja się pakuję
Co?
A ile jest biletów?
już. Dawajcie szybko.
No pięć.
Aha, aha.
Chcę jechać. Rafał, pakuj się.
Ale on mi kupi rzeczy na miejscu, co ja będę się pytał?
Kupi. Co wy gadacie? Ja wam dam, wszystko wam dam.
A.
Ja kupię, wszystko zrobię, tylko jedźcie ze mną do tych Stanów, tak?
No dobra, to musimy film z tego nagrać, bo nie mamy żadnego filmu.
To nagramy.
Stary, kurde, już jest podjarany. <laughs> Trzeba się śpieszyć, bo nie zdążymy. Chyba że go wkręciliśmy, że kupiłeś bilety i nie zdążyliśmy.
Aż tak grubo?
Aż tak grubo, żeby, żeby nie miał do nas problemu, to się narzuci.
Ale nie ma lotu o dwudziestej. On tego nie sprawdzi chyba, nie?
Stary myślę, że nie jest takim geniuszem, że będzie siedział i sprawdzał, że jest lot o dwudziestej. A może akurat się przytrafi, że jest.
Myślisz, że teraz się pakuje? Chodź, zobaczymy, co robi.
To chodź.
Dredziarz?
Teraz, serio, teraz, no! No nagrywasz film? Później nagraj sobie ten film, no! Pakuję rzeczy, nie widzisz to?
No ale o co ci chodzi?
Wezmę to, to, wszystko biorę. No, później to nagrasz.
Ale podręczny tylko bagaż, podręczny.
Ale jaki podręczny bagaż, no?
Ja nie będę płacić za dodatkowo za y, duży bagaż.
Nic, nic nie będziesz płacił, ja sobie zapłacę, jedziemy na Amerykę. Później sobie to nagrasz, tak?
Przecież czas marnujesz, możesz się pakować ten czas.
Przestań. No marnuję czas, no to nie przeszkadzaj mi. Nie przeszkadzaj mi, to też biorę. Biorę to, to albo to. Kurwa, no czego ty nie rozumiesz, no?
Co?
Zacznij sobie to pakować później, nie wiem, w samolocie, gdziekolwiek, nie teraz. Pakuj się!
Pakować?
Pakuj się, no pakuj się, człowieku, no! Weź te rzeczy i się spakuj w końcu, tak? Pakuję się i przeszkadzasz mi.
Dobrze, kto ma lecieć?
Chodź z tą, ka z tą kamerą cały czas.
Kto ma lecieć?
Lecz ty, ja i nie wiem, weź sobie wybierz kogoś.
Pięć osób.
Rafał w sumie niech jedzie, bo chciał jechać i tyle, no. Wyjdź mi z tą kamerą, człowiek.
Nel bierzesz?
Tak, oczywiście, że tak. No to powinieneś wiedzieć.
No co, stary, już spakowany jesteś do Ameryki?
To spakowane, ty słuchaj, ale skoro on chce zabrać Nel, to jest pięć biletów, tak?
Tak.
Wiolka, ja, Jaszczur, e, trener,
No to cztery osoby. A jeszcze dredziarz i
Dredziarz i Nel. Brakuje jednego biletu.
A ja?
A no ty możesz jeszcze lecieć.
Na przykład.
No właśnie, to brakuje dwóch biletów.
<laughs> Więc trzeba to jakoś rozegrać mądrze, to nie leci.
Dodatkowo została godzina jakaś do wyjazdu, no bo trzydzieści minut jakoś się jedzie na lotnisko, trzydzieści minut trwa odprawa. Czyli oni nie zaczęli, bo nawet oni o tym nie wiedzą, oni nawet nie zaczęli się pakować, ja już jestem spakowany.
Teraz jak jest koronawirus, to dłużej trwa odprawa, bo jeszcze cię będą mierzyć temperaturą, więc trzeba się pośpieszyć, żeby mu o tym powiedzieć.
No to stary, no to robimy tak, że idziemy i może go poinformujemy, że oni wszyscy chcą lecieć, że ty też chcesz lecieć.
Tak, że każdy się kłóci, ja też będę się kłócił, że chcę lecieć. No stary, taka jedyna oferta w życiu, żebym pojechał do Ameryki, to co, nie pojadę?
No to... No właśnie, no to zróbmy to. Zróbmy to, w sensie pójdźmy i go trochę poddenerwujmy, ale to po pierwsze, a po drugie, najpierw niech pospiesza wszystkich, żeby się pakowali.
To jest dobry plan, nie? On się w ogóle niech się nie spakował, on musi zacząć pośpieszać każdego, żeby każdy się zaczął pakować.
Dokładnie, najpierw niech się spakują, a potem jak się spakują, to niech On wie, że strzelił sobie w kolano, bo oni się spakowali, a nie ma miejsc. Rozumiesz, bo on nie ogarnia tego.
To chodź, no niech ich pośpieszę.
Dobra, ja jestem spakowany, Pusz jest spakowany, razem ze mną się spakowaliśmy do jednej walizki. Eee, no i co? Tylko my jesteśmy tak naprawdę spakowani.
Jesteście już spakowani? Na pewno?
No tak.
No ja się spakowałem, mam wszystkie rzeczy u niego w walizce.
On jedzie? Co ty mi tutaj z szlugiem chodzisz po domu?
Dobra, ale Wiolka i... Wiolka, Jaszczur i tren...
Dobra, jedziemy, dawajcie, pakujemy się.
Ale nie, nie, nie! Słuchaj, dredziarz! Dredziarz!
Dawajcie!
Wio...
Ej!
Dredziarz!
Halo!
Wiolka nie jest spakowana, Wiolka nawet o tym nie...
Jak spakowana nie jest? Gdzie ona jest?
Tutaj w pokoju.
No w pokoju.
Jak w pokoju? Co ona tam robi? Spakowana? Wiolka, spakowałaś się? Ja jej nawet ten bilet już kupię, tylko niech jedzie z nami. Jedzie z nami?
No jadę.
Wszystko, wszystko jest umówione, każdy jest ugadany. Jedzie, no pakuj się, co ty robisz? Włosy przecież dwie godziny masz?
Ale już tak, ale co ty za...
A ty przecież... Na lotnisko trzeba zdążyć, bilety już mamy.
Ale na trzy godziny chyba jest lot, tak?
Dwa, dwie!
Jakie trzy godziny?
Za dwie godziny.
Nie masz czasu, szybciej ruszaj się!
No dobra, już!
Tego psa też bierzemy? Co z tym psem? Bierzesz psa czy co?
No jedzie, leci z nami.
Walizkę go pakuj, masz jakieś, nie wiem, klatkę dla niego czy coś?
No kupimy.
Jak kupimy?
A za...
Czasu nie ma!
A to nie mogę powiedzieć, że będziemy do Stanów jechać!
Czasu nie ma żadnego! Czasu nie ma nic!
No dobra, przypakuję. Ty idź mi klatki szukaj!
No to nie chodź, tylko się pakuj! Szybciej, ruchy, ruchy,
No!
A za czterdzieści pięć minut musimy
ruchy!
Klatki mi szukaj!
być na lotnisku.
Nie, jaki, nie, nieprawda, mamy jeszcze czas, zdążymy, prawda, że zdążymy?
Jesteś odprawa.
No godzinę mamy jeszcze.
Zdążymy. Nie, mamy więcej czasu, no.
No godzinę mamy, w sensie godzinę jeszcze możemy w domu zostać.
Gdzie są twoje rzeczy? Ja chcę widzieć spakowane rzeczy, jak wszystkie stoją tutaj pod domem.
No.
Wszystkie rzeczy mają być spakowane. Gdzie jest trener w ogóle?
No nie wiem, stary, gdzie on poszedł.
Gdzie jest trener?
No nie wiem.
Jaszczur! Jaszczur też jedzie. Jedziesz z nami. Spakowałeś się?
No.
No gdzie są twoje rzeczy? To, to jest twoje spakowanie! Jak ty masz zamiar to włożyć w ogóle do...
Prawie.
Co już prawie? No to pakuj to do środka. Pomożesz mu, tak? Niech się pakuje, ona nigdzie nie jedzie.
A co, śpieszy się tak nam?
No śpieszy się, nawet bardzo się śpieszy.
No stary, za dwie godziny mamy samolot.
Za dwie godziny, rozumiesz to?
A maksymalnie za pięćdziesiąt minut musimy być na lotnisku.
Pięć minut mi zajmie. No to damy radę.
Dobra, ty jedziesz, e, musisz się z nią pożegnać, nie wiem, ona zostaje, e, bilet, e, przykro mi, biletów nie mamy, e, pakuj te rzeczy i jedziemy, tak?
No dobra.
No, no to ruszaj się. Dobra, dobra, wszyscy dobra, dobra, a już, ja już się spakowałem.
Ale fajnie, będziemy samoloty widzieć go.
Ale ja już się spakowałem, a wy jeszcze nie.
No dobra, już.
Co to ma być?
No już wszyscy są spakowani oprócz niego i tego. I tre... A gdzie jest trener?
Trener! Trener! Co ty robisz w ogóle? Masz te rzeczy? Gdzie jest torba spakowana?
Powiedziałeś, że za mnie się spakujesz, staty. Tak mi powiedziałeś, że mogę w twoich ciuchach chodzić.
Powiedziałeś mi to?
Faktycznie, faktycznie tak było.
No tak mi powiedziałeś. Dlatego ja czekam tylko na auto.
No to co, wszyscy prawie go...
A mamy busa jakiegoś?
No, zobacz, patrz, patrz, patrz co on robi, patrz co on robi, patrz co on robi, patrz co on robi.
Patrzyłem, co on pakuje.
No dobra, dredziarz, mamy pięćdziesiąt minut jeszcze, spokojnie.
Dredziarz.
pięćdziesiąt minut do której? Do dwudziestej?
Dredziarz, ale jest jeden problem.
Ale ja
Co?
Do której?
podsłyszałem, że on będzie chodził w
Nie,
pięćdziesiąt...
twoich ciuchach.
pięćdziesiąt minut mamy, żeby wylecieć na lotnisko.
Tak, ale spakuj się, weź jakieś rzeczy, chociaż jakieś gacie czy coś, skarpetki, majtki.
Tak szybko?
Co?
Tak szybko?
No tak.
Dredziarz, tylko jest jeden problem. Jest pięć miejsc, a każdy chce jechać.
Jaki? Dobrze, to się dokupi ten bilet chyba, tak?
Ale no...
Nie można już dokupić.
No to ile jest osób?
Siedem.
Jakie siedem?
Ja lecę na pewno, ja chcę.
Ja lecę, moja dziewczyna leci, ty lecisz, dwie, dwa miejsca zostały, czyli...
Ja. Jeszcze ja. No chyba nie.
Jaszczur, trener, ja.
To nie bierzmy Wioli.
Nie wiem, to jest wasza sprawa, nie?
Ale ten najważniejszy jest jednego do walizki pakujemy i tyle.
To jest wasza sprawa. Ja nie będę się za was kłócił, bo to jest w końcu wyjazd do Stanów, a wyjazd do Stanów wymaga ludzi, którzy na to zasługują, tak? Albo nie wiem, zagrajcie w jakiś papier, kamień, nożyce. Ja na pewno e, jadę i to nawet nie ma takiej opcji, że nie. I co? Jest pięć miejsc.
No co?
No tak być nie może, no. Nie da rady jakoś dokupić tych biletów czy coś?
No ale stary, nie dokupimy biletów. Nie. No nie ma opcji.
No jak opcji nie ma?
No na co wy czekacie? Jestem gotowy, chodźmy.
Zobacz, o, widzisz przygotowany.
Ja też jestem gotowy.
Ten, kto pierwszy się spakuje, jedzie. Ten, kto pierwszy się spakuje, jedzie z nami.
Ale dredziarz.
Ale my się spakowali.
No ja ustalam, wybieram to.
Ale dlaczego ty ustalasz?
Ty ustalasz też. No w końcu kupujesz te bilety, tak?
No i ja kupuję bilety.
No, no to wiadomo, chyba ja jadę, to jest logiczne, no.
Ale dlaczego?
A, a dlaczego nie? No oczywiście, że tak.
Dlaczego?
Ja tu zarządzam, ja tutaj wszystko ustalam, no chyba nie będziecie stać w miejscu i co myślisz, że oni co, będą czek- będę na nich czekał dwie godziny?
Kamuś.
Ja też jadę.
Ale on, on i Nel blokują dwa sloty.
Słuchaj, słuchaj, zaraz sami pojedziemy, zaraz sami pojedziemy.
Dobra, ale, ale, ale posłuchaj.
Jak się nie zdecydujecie. Oni się mają sami.
On i Nel blokują dwa miejsca, tak?
Oni sami się mają
Ale chodźmy w końcu.
A trener
zdecydować.
Dobrze, ale Nel, Nel to jest swoja dziewczyna.
tylko jedną osobę.
Ona nie ma ze składem nic tak naprawdę związanego.
I ma związanego, bo ja jestem tutaj w tej ekipie e, najważniejszy i ona też jedzie. Prosta sprawa.
Stary.
Prosta sprawa, co nie? Ale kim, kim ty w ogóle jesteś, żeby cokolwiek mówić?
Ja się tutaj najbardziej przykładam do filmów.
Dobra, ja nie będę nawet tego komentował, bo to jest żałosne.
Ja czekam. Ja czekam.
Gdzie jest jeszcze ta Wiola? Ostatnie miejsce chyba zostało, tak?
Ja to ostatni już. Ja, kamerzysta, ty, Jaszczur, Nel. Pięć miejsc.
Ustalajcie między sobą. Ja chcę już
Dobra, po co nam?
Jolka się na dwa tygodnie spakowała prawie.
jechać teraz, tak?
Ale Wiola jest niepotrzebna.
Dobra, mam pomysł, mam pomysł.
Nie bierzmy jej.
Mam pomysł i to będzie doskonały pomysł. Pojedźcie gdzieś obok Stanów i się spotkamy. Innym lotem pojedziecie.
Ale że kto?
Polecicie, no nie wiem kto. Jakieś inne loty na pewno są.
Ale no... Ale patrz, no idealnie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Co to jest za miejsce? W ogóle wierzycie to, to do Stanów?
No dobra, może polecimy tak, jak jesteśmy tutaj.
Takie miejsce? Jakie to jest miasto?
Właśnie, po co Wiola?
Wytrzymasz bez dziewczyny, starczy tam. Inne ci znajdziemy.
Właśnie, Ameryczka.
Nie mów tak.
Ameryczka.
Ameryczka trzy trzy.
A więc Ameryczka, ja nie biorę baby. Po co?
Właśnie, po co mu dziewczyna?
Chodź, samochody będą, fury, laski.
Nie.
Dobra, poczekajcie, bo ja jeszcze muszę iść po torbę na górę. Czy wziąłeś? Wziąłeś już moją torbę.
Patrzcie, to jest moja i twoja torba.
Ile mogę na was czekać? Chodźmy w końcu.
A słuchajcie, ja muszę jechać, bo mam jedną torbę z kamerzystą.
Co ty robisz?
No, zakładam buty.
No spokojnie, mamy czas.
Nie.
Jeszcze zostało czterdzieści minut.
Mamy czas! Czy ty siebie słyszysz? Mamy czas? To jest twój czas przeznaczony chyba na trzymanie kamery.
Najpierw trzeba ustalić, kto leci. I na pewno ja nie będę płacić za Nel, skoro ona nie jest w składzie.
Ale ja zapłacę za nią!
Ale stary, to ja decyduję, to są moje bilety.
Ale ja mogę dokupić te bilety, no!
Jak? Jak, jak nie ma biletów już?
No to inne loty jakieś się wybierze.
No jak?
A ja, ja już się pakuję, patrz, już się pakuję.
No inne loty na pewno jakieś są.
O, Wiola idzie.
Dobra, Wiolka, ja nie wiem, musisz to ustalić sobie z dredziarzem. Jest pięć miejsc, dredziarz bierze swoją dziewczynę.
Na pewno są jakieś loty, rozumiesz?
No to... No i dobra, no i są, no to trzy, no to ja, Dredziarz, Chanel i co? I ty pewnie, to co cztery.
A ja to co?
A...
No i pięć, no i jest, no i jest.
Na a, y, jaszczur, push.
A jestem spakowany razem z nim.
A tak szczerze, chuj z nimi.
O, o, słyszałeś?
Widzisz?
Na szczęście, na szczęście to ja kupuję bilety.
Proste i logiczne jest. Słyszałeś?
Co?
Aha, i dlatego bierzesz swoich
Na szczęście to ja kupuję.
No to...
przydupasów, bo ty tak wybierasz i taka jest twoja decyzja, to sobie ich bierz.
No to dobra, no to kupuj. Kupuj pięć, no i tyle. No i o to.
Kupię pięć.
Ale on ci jest niepotrzebny.
Jak to nie?
Słuchaj, masz pierwszych na kanale?
Wyłącz tą kamerę.
Masz, no to po co ci...
Wyłącz tą kamerę.
Dobrze, no to jeżeli lecimy pierwsi na kanale, czyli Dredziarz, ty, Jaszczur, Nel.
A ja? A ja?
Nel odpada.
Ale ledwo to jest jego dziewczyna.
Dobra, to sobie, ja zrobię tak, to sobie pojedzie innym lotem i sobie pojedzie w inny dzień, okej? Pasuje ci?
O, no i dogadani.
Dobrze, możemy już jechać?
A po co to
Lecieć samolotem?
No bo ja jadę, a ty zostajesz.
No dobrze, zostało raz, dwa, trzy.
Doleci sobie w innym terminie. Nie przedłużaj! Proszę cię, nie przedłużaj.
Ty, on już pobiegł, nie?
No stary, <laughs> on już jest na miejscu, tam kurde chyba nie wiem co on robi. Jest świetny.
Trener mi chyba walizkę niesie, czekaj. Terminal.
Wiola już czeka.
Wiolka gdzie jest?
No tam.
Już w środku?
W środku stoi.
No i co, dredziarz?
Maseczki macie? Maseczkę musicie założyć.
Wiolka do toalety poszła, ale może zanim, zanim tutaj przyjdziemy z powrotem,
Maseczka.
Ja bym uciekł, póki jej nie ma.
to muszę ogarnąć bilety. Bilety będą na zewnątrz, więc dredziarz, no musisz podjąć decyzję.
Co?
Jaką decyzję? Kto jedzie, tak?
Widziałeś, jakie fajne samoloty teraz?
No ale, ale to nie ty podejmujesz decyzję, wszyscy chcą lecieć.
No to ja podejmuję decyzję, ponieważ ja tutaj wszystko ustalam i to jedziemy tak, bo ja zadecydowałem i ty nie chciałeś jechać, a jednak to ja wszystkich namówiłem, a nie ty.
Nie wiem.
Dredziarz, wiesz, to nie może tak być, że ty po prostu bierzesz i ustalasz.
Co, co nie może być, co nie może być, co nie może być?
Nie może tak być, że ty ustalasz.
Ja na pewno lecę.
No, każdy chce lecieć, tak?
Gramy wszyscy w papier, kamień, nożyce, żeby było równo.
Czekaj. Raz, jeszcze raz, od nowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
I Wiolka.
Możemy jechać zawsze we dwóch.
I jeszcze jest Wiola.
No dobra, ale Wiola jest kiblu, dawajmy.
Okej.
Nie?
Czyli,
Ja bym uciekał.
O, masz, za
czyli Pusz musi grać w
Musiała wyjść.
późno.
papier, kamień, nożyce z kim?
Wyszła. No i bardziej.
Z tobą.
Co? Lecimy?
Z kim?
Chodźcie może na razie na, na zewnątrz. Mamy jeszcze trzydzieści...
Nie, nie, zimno jest, nigdzie nie idę. Pogięło się, człowieku.
Mamy, mamy trzydzieści minut do lotu.
No i co ja mam tam na tym zimnym dworzu stać? Po, porąbało cię?
A to my mus- musimy już iść na odprawę.
Dobrze, chodźcie. Chodźcie. Nie, bo ja muszę bilety ogarnąć.
No to idź.
Chodźcie. No to chodźcie.
Ja tu czekam.
No, no chodź.
Nigdzie nie idę.
No dobra, no jest nas sześciu. Ja na pewno nie biorę udziału, ja na pewno lecę.
Ale frajer, ale frajer, ale frajer.
Ja na pewno lecę.
Jesteś takim frajerem.
Je, jedna osoba nie leci.
Co? I co? Ja mam z nimi grać? To, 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 co, co jeszcze?
Grajcie papier, kamień, nożyce.
Gramy, tak?
Graj, żeby było sprawiedliwie.
Nie, nie gram z wami.
Papier, kamień, nożyce do jednego.
Dobra.
Nie będę z wami
No.
Jeżeli nie zagrasz, to nie lecisz.
grał w żadną grę.
Ja dam papier, dredziarz.
Co, co ty sobie tutaj ustalasz? Zaraz sam sobie bilet ogarnę.
Dobra, graj!
Ja dam papier.
No wiesz, że zawsze wygrywasz, tak? To się boi.
Dawaj.
Boże.
To jest naprawdę, to jest jedna piąta, że przegrasz.
Dobra, grajcie, papier, kamień. Trzy, cztery.
On ma papier, on ma papier, on ma papier, on ma papier, on ma papier.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Między sobą, wy.
Nie, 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 było wszystko. Jeszcze raz.
Oje, oje.
Trzy, cztery.
<laughs>
Uuu, trzeziaty, trzeziaty.
Nie jedzie!
Wiedziałem, że da nożyczki. On zawsze daje nożyczki. Zawsze.
Nieprawda, nie zawsze daję nożyczki, właśnie to jest...
Tak, dałeś dwa razy pod rząd
No bo
Czyli to, to
nawet.
myślałem, że was tak zmanipuluję, no.
oznacza, że jadę teraz?
Co? No.
Myślałem, że to będzie jakiś ruch manipulacyjny.
Czyli wiesz, że przegrałeś właśnie.
Jadę, tak?
Nie, przegrałeś, stary.
No i co, i co, i chcesz mi powiedzieć, że nie jadę?
Przegrałeś.
Bo przegrałem w jakieś durne papier, kamień, nożyce?
Tak? Tak. Słuchaj, wyślemy ci zdjęcie.
Na tym opiera się twoje życie, tak? Na tym się opiera twoje życie! Na papier, kamień i nożyce! I co chcesz mi powiedzieć, że ja nie lecę?
Do Ameryki.
Że ja nie lecę, bo co? Bo, bo przegrałem w papier, kamień, nożyce? Jedź po te bilety, idź! Gdzie one są? Skąd je masz?
Ale stary, nie lecisz. Ja będę...
Zaraz jest lot! Nie możemy się spóźnić!
Nie możemy się spóźnić na żaden lot!
Stary, nie lecisz.
Co nie lecisz?
Nie lecisz.
Tobie nie jest głupio? Urwę ci łeb zaraz, człowieku! Chcesz dostać w głowę? Bardzo, bardzo mocno, bardzo mocne uderzenie.
Dobrze.
Ale...
Chcesz, żebym cię połamał tutaj?
Pokój!
Połamię ci nogi zaraz, człowieku.
Kiedy indziej pojedziesz?
Nie! Masz, ty jesteś chory czy głupi?
Kiedy indziej pojedziesz do Ameryczki?
Głupi jesteś, tępy?
Ja nie będę z tobą dyskutować, dredziarz.
Utnę ci łeb, stary!
Nie!
Dawaj, jedziemy do Ameryki, rozumiesz to?
No to z nimi się kłóć. Z nimi się kłóć.
Co ty robisz?
Gdzie są
Ja się nie kłócę,
To jest
bilety?
wygrałem, co mam do kłócenia?
moje!
Gdzie są bilety, człowieku?
Sprawiedliwa było.
Gdzie są te bilety? Zabiję cię zaraz, urwę ci łeb.
Dredziarz, nie lecisz. Nie lecisz.
Wrzucę ci tą kamerę do śmietnika zaraz, stary.
Nie jedziesz, kurwa, nigdzie! Nie pojedziesz do Ameryczki!
Psychopata jak nic.
Idzie, idzie. Dobra, dredziarz, jedź, nie wiem, weźmij sobie taksówkę i jedź do Nel, bo nie jedziesz.
Zaraz... Ja, ja, nie jesteście moimi przyjaciółmi, nie jesteście moimi...
Wyślę ci pocztówkę. No nie jesteśmy.
E, nikim nie, nie jesteście dla mnie, jesteście żałośni e, i nie chcę was znać.
Co ty robisz? Nie rozumiesz, że nigdzie nie polecisz?
Aaaa! Nie!
Nie rozumiesz, że nie polecisz?
Ty nie polecisz zaraz nigdzie, bo nie będziesz miał jak.
Dobra, mówimy mu o tym?
Jeszcze może chwilę się z nim pobaw.
Co, co mówimy, co mówimy, co mówimy, co chcesz nagrywać dalej, tak?
Myślisz, że to odpowiedni moment?
No, że jak, jak nie jedziesz?
Content ci się podoba, taki...
<laughs> Dredziasty nie jedzie do Ameryczki, to będzie dobre. Ale spokojnie, będziesz widział zdjęcia, filmiki, jakbyś tam był.
Ja to wszystko, ja zrobię zdjęcie i ja powiem, co wy mi zrobiliście. Wszystko opowiem w internecie, ze szczegółami, na Instastory.
No i że co, że jesteś głupi i że przegrałeś papierkami nożyce?
Nie! Nie, ta, także stawiacie życie y, kolegi swojego, przyjaciela, e, grom, e, durną grom dla małych dzieci, tak?
Ale ty nie przy... ale...
I to jest, to waży na tym, że nie jadę? Takie, tak, taki jesteś płytki właśnie?
Następnym razem pojedziesz.
Może powiedz
Co?
Boże.
mu o tym.
Przecież to tylko Ameryczka.
Jaka tylko Ameryczka?
No Ameryczka szkoda, szkoda, stary dredziarz, no widocznie nie było ci to pisane.
Weź sobie szkoszkę. A jeszcze słyszałam, że e, mają być fajne koncerty.
Tą kur... bierzesz?
Kogo?
Tego debila? Frajera? A mnie nie weźmiesz, bo co?
Kogo? Ale kogo?
Bo w papier kamień przegrałem? Człowieku, głupi jesteś czy co? Taki kolega? Taki kolega jesteś?
O burgerze pewnie mówi.
No frajera bierzesz... No a o, o kim, a o kogo chodzi? O tego sprzedawczyka, co się w internecie sprzedaje i wszystkie informacje daje, co i jak i gdzie?
O kim ty mówisz?
Sprzedał się. No co mam ci powiedzieć o sprzedawczyku, który tam stoi? Frajerze! To nie było do ciebie, jaszczur, debilu.
No ale trochę jest akurat nie fair, on nie jest w ekipie, jak go bierzesz, a dredziastego nie bierzesz? No to jest akurat chamstwo.
Nie spodziewam.
Świństwo! To jest świństwo, a nie chamstwo. To jest chamstwo nad chamstwami. Jesteś... Wiesz co, ja nie wiem, do kogo ja teraz to mówię. Czy ja mam to powiedzieć do ciebie, do ciebie? Mam żal do całej ekipy za to, co mi robicie. To jest, to jest śmieszne?
Ale to on kupuje bilety, więc co do nas?
No to dobra, no i co? No i ma, macie bilety i co?
Dobra, dredziarz, to jest prank. To jest prank.
Jaki prank?
No to jest prank.
Wiedziałem. No to lecimy. Zobacz, leżą rzeczy. Ja jestem cały spakowany.
No to wiesz, dobra, wiesz, no mamy dla ciebie bilet, no co ty?
No co, no masz, no macie bilet, tak?
Dobra, i jeszcze tak, i nawet dla Nelly, Nel też tam czeka, chodź.
Gdzie?
No.
Nel czeka tutaj, no bierz, bierz bagaż i chodź.
Gdzie? Gdzie? Nie naprawdę?
No lecimy wszyscy do Ameryczki, no serio.
Tak!
Ale dałeś, ale dałeś się zrobić pięknie.
<laughs> Musieliśmy się trochę ten wkurzyć.
Chodź, już Nel już czeka w tym, w terminalu. <laughs> Dałeś się wrobić, stary.
Gdzie?
Co gdzie?
Gdzie jest ten?
No już ona jest odprawiona, no idziemy czy nie?
Jak odprawiona? Beze mnie? Jak ona sama się odprawiła?
Boże!
I nie ma?
No bo nie chci... No jest tam.
Sama? Gdzie ona jest?
No tam gdzieś odprawia.
Tam, czyli gdzie?
No już po odprawie jest.
Mi się już to przestaje podobać.
Dobra, dredziarz. Już nie chcę się z tobą bawić, to jest prank.
Nie jedziemy do żadnej Ameryczki.
Nie jedziemy do żadnej Ameryczki, stary. Nie ma żadnych biletów.
Czekaj, żeby mniej bolało. Żeby ci tak krzywdę nie zrobić.
Nie ma żadnych biletów, stary. Stary, nie ma żadnych biletów, nigdy nie było.
Zaraz tak cię okopię! Tak cię natrę śniegiem! Be przysięgam ci, będziesz pluł lodem, człowieku! Nie podchodź do mnie, człowieku! Wstałeś już?
Wystarczy mu.
Przywalić ci jeszcze raz? Ostatni raz takie żarty, bo mi się... To nie jest śmieszne ani zabawne.
Ale nikt nie leci, dredziarz.
Mnie to nie bawi. Mnie to nie bawi. Mnie to, nie, mnie to w ogóle nie bawi.
Stary, mocno dostałeś?
Nie. Nikt nie leci, dredziarz.
Yy, ostatni raz. Jedziemy do Maka, tak? Na pocieszenie.